Cześć, witam. Dzisiaj prezentacja tylko jednego motocykla. Jest to Yamaha Midnight Star dziewięćset pięćdziesiąt z dwa tysiące ósmego roku. Motocykl bezwypadkowy, bez żadnej historii tutaj kolizyjnej, bez żadnych napraw, e, wizualnych. Wszystko jest tu w pełnym oryginale. Każda naklejka, każdy szparunek, każda pierdołka na tym motocyklu jest tu fabryczna. Nic nie było tutaj zmieniane, malowane, podmalowywane. Jest pełna fabryka. I teraz tak, motocykl z dwa tysiące ósmego roku, zarejestrowany w Polsce z przebiegiem dwudziestu dwóch tysięcy mil, czyli trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Słuchajcie, na taką dziewięćset pięćdziesiątkę, no jest to naprawdę jedna piąta jego życia, powiedzmy. Motocykle trwałe, praktycznie bezobsługowe, bo jest to wtrysk, dodatkowo, e, napęd na pas, więc raczej tutaj nie biegamy, nie kombinujemy, byle było paliwo i, i wymianę podstawowe, czyli ten serwis olejowy i wszystko jest ok. Motocykl jest w tej chwili na zupełnie nowych oponach. One mają przejechane w granicach stu pięćdziesięciu kilometrów, były zmieniane dokładnie rok temu przez poprzedniego właściciela. Rocznikowo są dwa tysiące dwudziesty drugi i mówił, że na nich maksymalnie jest zrobione sto pięćdziesiąt kilometrów. Oczywiście klocki przód zmienione na nowe, klocki tył są jak nowe. Ich nie zmieniał, bo mówi, one były jak nowe, natomiast przednie są zupełnie nowe założone, tylnie niezmieniane, ale też są zupełnie jak nowe. I teraz tak, pokażę Wam tutaj oponki. Zobaczcie, cypeczkę tutaj, tutaj jeszcze mamy tutaj taką czerwoną linię, no to o czymś to świadczy. Te dwa cypki już mówią same za siebie. E, tylnia, od razu przejdę do tylnej opony, też również Wam ją tutaj pokażę. O, zobaczcie, tu jest taka kreska i ona biegnie dotąd i tutaj się kończy. To więc, no, sami ocencie, jak to wygląda. Motocykl fajnie doposażony. E, oryginalne Yamahy sakwy, oparcie dla kierowcy, oparcie dla pasażera z bagażnikiem, z możliwością zamontowania tutaj jakiejś wielkiej sakwy. Z rzeczy co? Obudowa tutaj filtra powietrza też jest akcesoryjna. E, tutaj założone podnóżki dla pasażera, one też są akcesoryjne. Oraz, e, tutaj ten czarny wielki gmol z podestami, spacerówkami. Dodatkowe oświetlenie z włącznikiem na kierownicy. E, z rzeczy takich, które rzucają się w oczy, na pewno jest te lusterko w kształcie, e, kości trupa ręki. Tutaj mamy ładowa-, e, ładowanie do zapalniczki, e, jak i również do telefonu. Tutaj uchwyt na telefon oraz włącznik dodatkowy do świateł tych, które są zamontowane w gmolach. Czekajcie, ja go cyknę. A, tutaj jest kluczyk.
Oczywiście motor na wtrysku, więc bezobsługowy podchodzę, odpalam, odjeżdżam. Nic mnie tutaj nie obchodzi, no jest, to są motocykle idealne dla kogoś, kto chce tylko jeździć i ewentualnie raz na roku pojawić się u mechanika na wymianie oleju. Po, bo to jest motocykl totalnie bezobsługowy. Byle była dobra bateria, nowy akumulator, yy, to znaczy i yy, paliwo, więc śmigamy tutaj bezproblemowo. Co więcej, wielka szyba Yamaha to nie jest żaden zamiennik, to nie jest jakiś chinol. Ogromna, nietłukąca szyba, za którą schowa się kierowca. I teraz tak, co więcej, pokażę tutaj ten błotniczek, te lagi, które są fabryczne, nigdy nie malowane, osłonki tutaj nigdy nie pouszkadzane. Tarcza hamulcowa, wierzcie lub nie, ona ma trzydzieści tysięcy parę przebiegu, ona nie ma żadnego rantu, to jest po prostu tak, jak fabryka wypuściła by nową, to ta tarcza jest identyczna wymiarami. Niewyczuwalny żaden rancik. Oponka, mówiłem, nowa, klocki nowe, charakterystyczne odblaski dla wersji z U S A. Tutaj oświetlenie, ja je pokażę, włączę. Działa, piękne czarne gmole komponują się z tą bryłą tego czarnego tutaj motocykla. Chromy, szparunki, to słuchajcie, no jest tutaj wszystko ideał. Tu nic się nie podnosi, nic się nie uszkodziło. O, tutaj pokażę wam ten win tego motocykla. Tu nie ma żadnych uszkodzeń na tym motocyklu. Tutaj jakieś folijki fabryczne pooklejane jeszcze, więc nikt tutaj nie ingerował. Te śrubki wszystkie to są po prostu przepiękne. Podesty dla kierowcy, one są w standardzie tego modelu. Zobaczcie, jak dekiel silnika wygląda, po prostu jest jak nowy. Każda naklejeczka tutaj żadne jest fabryczna, żadne poszycie nie jest uszkodzone. E, kanap, napęd na pas, charakterystyczne, zobaczcie, naklejki tutaj, to wszystko jest. Pas w tym modelu, mogę podpowiedzieć, sto tysięcy wytrzyma. Tutaj mieliśmy naszego kolegę z tej wsi, której ja obecnie mieszkam. E, pan Kominiarz ma identyczny e, model i gdyby nie jego błąd, gdyby nie jego lenistwo, to pas pewno by był nadal użytkowany, natomiast przy stu tysiącach musiał zmienić fabryczny pas, więc ten pas naprawdę bardzo długo posłuży. Oczywiście on zmieniał, bo zepsuł pewną rzecz w tym motocyklu, a że lenistwo wzięło górę, więc musiał za to zapłacić. Patrzcie, te przełączniki, to wszystko jest tutaj idealne. Jak ta półeczka tutaj wygląda, zwróćcie uwagę. Trzeba. Tu jest ten włączniczek do tych świateł dodatkowych. No wszystko jest przepiękne. Każda naklejeczka tutaj, patrzcie, fabryczna. Żadnej historii. Tutaj nigdy emblematy nie były odklejane, one są fabryczne. Te naklejki też również. Dekle silnika, to wszystko, ta powłoka tutaj tego silnika, zobaczcie, ona jest jak nowa.
Piękny egzemplarz, słuchajcie, no tutaj jak przyjedziecie do mnie obejrzeć go, to się na pewno nie rozczarujecie. To jest motocykl, który wygląda fenomenalnie. Jest to naprawdę duża maszyna, bo Dragstar tysiąc sto myślę, że jest mniejszy, bo tutaj można się zdziwić, że dziewięćset pięćdziesiąt ma tak duży rozmiar, ale ona naprawdę jest ogromna. Fabryczny wydech. Tutaj te podnóżki też są niefabryczne, one są zmienione. E, o ile się nie mylę. Zobaczcie na ten silnik tutaj z tej strony. To wszystko jest tutaj piękne. Zobaczcie, tutaj win pokryty naklejeczką taką charakterystyczną w kwadracie. Tu jest taka naklejka, która go osłania przed korozją. Tu nic nigdy, żadna rączka nikogo nie była. Teraz tak, dopatrzyłem się jeszcze tu takiej fajnej osłony, żeby tam błoto nie leciało, a przewiew był. To też pokazuję. Zobaczcie, jak ta laga. No piękna, to jest wszystko na tym motocyklu mega ładne, mega czyste, mega zadbane. Wiem, że czasami się powtarzam z tym mega piękne, ale słuchajcie, jeżeli widzę motocykl, który ma jak ten prawie siedemnaście lat, czy tam siedemnaście, e, który wygląda jak motocykl roczny, parotygodniowy, który utrzymany jest tak naprawdę w stanie kolekcjonerskim, no to cieszy mnie, że taki motocykl nam się trafia. Pan, który go użytkował, mamy telefon do niego, możecie się z nim skontaktować, podamy go bez żadnego problemu. E, jedzie do niego Harley, Harley ze Stanów i to była główna przyczyna sprzedaży, że chciał po prostu już dużo większy motocykl pojemnościowo, a zażyczył, zamarzył mu się Harley i wreszcie e, to był w stanie zrealizować. W miesiącu chyba następnym, w kwietniu, odbiera Harley'a, e, który do niego płynie. No słuchajcie, motocykl mega ładny. Także jeżeli szukacie takiego motocykla, który możecie wrócić na kołach, bo jest to zarejestrowany egzemplarz, to telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Znajdziecie nas również na Otomoto, jak i na Olixie, e, wpisując w zakładce miejscowość Iława i tamten motocykl Wam się wyświetli oczywiście, o ile będzie aktualny. To zapraszam. Na motocykl dostajecie od firmy fakturę V A T marża, czyli nie płacicie podatku skarbowego. Zostaje tylko udanie się do okienka do Wydziału Komunikacji i albo osiemdziesiąt złotych za rejestrację, albo sto dwadzieścia złotych za rejestrację i zmianę tablicy rejestracyjnej ee, tego motocykla na taką, która Wam się w Waszym mieście e, będzie e, będzie konieczna, bo tutaj możemy zostawić tablicę, którą on jest, czyli tą poznańską, i wtedy są mniejsze koszta, bo przepis się troszeczkę tu zmieniły. Możemy jeździć całe życie na tablicy nie ze swojego województwa. Piękna, równa praca tego silnika, słuchajcie, pewnie spalanie to też w granicach tam pięciu litrów takiego motocykla, no bo jest to wtrysk. Ogólnie konstrukcja jest to lekki motocykl, jak go przepycham, to nie jest on, nie czuć jego masy. Nie wiem, ile on tam waży tak naprawdę, ale nie czuć masy tego motocykla. To też i pewnie nie pali też dużo taki motocykl. Sakwy to słuchajcie, ogromne są te sakwy i takie naprawdę majętne. One fajnie tutaj się komponują na tym motocyklu, bo dzięki temu wygląda na takiego grubasa. Dobra, dwie przegazówki. Słuchajcie, dźwięk jest fabryczny, więc e, tutaj nic nas nie zaskoczy. E, jeżeli chodzi o ten dźwięk, że jest jakiś za głośny, jest tu wszystko zgodnie z normami. Także szukacie Midnight Stara w przepięknym stanie, w, z pewną historią, bezwypadkowego, niekombinowanego, nic tam niepoprawianego, który ma nówki opony, e, tarcze, które są zupełnie jak nowe, bym powiedział, pomimo że wiekowe są te tarcze hamulcowe, bo od nowości są zupełnie jak nowe, klocki, wszystko, przód, tył jak nowe. To zapraszam do firmy Sylwmoto. Myślę, że egzemplarz, który zobaczycie u nas, będzie spełniał wasze oczekiwania, jeżeli szukacie motocykla, który jest w przepięknym stanie. Dzięki, pozdrawiam, cześć.